29 lipca 2022 roku to data, której pewnie bardzo długo nie zapomną rodziny co najmniej 53 ukraińskich jeńców wojennych, którzy zginęli w rosyjskim ataku w Ołeniwce. Nie zapomni ich tej daty także 75 rodzin kolejnych ludzi, którzy w tym ataku zostali ranni. Co wiemy na ten temat? Czy wszystko w sprawie Oleniwki zostało już powiedziane i jest jasne? O to zapytamy Oleksandrę Mazur. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, o to chciałem pewnie zapytać na sam początek, bo jako PostPravda zajmujemy się przede wszystkim walką i demaskowaniem rosyjskiej dezinformacji i propagandy. Olenivka zdaje się, że to jeden z takich, można powiedzieć, sztandarowych przykładów tego, w jaki sposób Rosjanie próbowali zmanipulować zbrodnię wojenną. Czy to się udało?
Moim zdaniem teraz możemy mówić o tym, że to się nie udało. Jeżeli chodzi o reakcję ludzi z Zachodu, powiedzmy tak. Ale to się udało, jeżeli chodzi o to, jak odbierają informacje sami Rosjanie, bo oczywiście, że oni są w Rosji zamknięci od innej informacji, czyli mają dostęp tylko do tej, która jest taką propagandą rządu rosyjskiego obecnego, więc w tym kierunku im się udało, czyli siłom rosyjskim. Ale jeżeli chodzi o taki otwarty świat, to moim zdaniem nie.
A dlaczego się udało w Rosji? To znaczy, że Rosjanie, którzy mieszkają wewnątrz swojego kraju, nie mają pojęcia, co tak naprawdę się wydarzyło? Co mówi w ogóle rosyjska propaganda dziś o Oleniwce? Czy jeszcze mówi, czy może już całkiem zapomniała?
Obecnie to nieczęsto o tym wspominają, czyli jeżeli chodzi o ten atak, który sami dokonali terrorystyczny, czyli zabójstwo jeńców wojennych. Oni mówili o tym jeszcze 2 lata temu, wtedy kiedy to zrobili i oczywiście mówili, że to Ukraińcy zabili tych jeńców w Ołeniwce i już po latach jakby zmniejsza się uwaga w tym aspekcie, w tym kierunku. Ale czasem pojawiają się jakieś nagrania wywiadów z osobami, którzy przeżyli ten atak. Ostatnio to latem takie było, tam 3 osoby. Już jeden z tych jeńców wrócił do domu w październiku, parę dni temu z tego nagrania i jakby Tam chyba nie było tego wątku już tak wprost wspomnianego właśnie o tym, co było 2 lata temu, ponieważ nie mogą już nic nowego wymyślić na ten temat, tak moim zdaniem, dlatego już tego o tym nie wspominają.
No bo właśnie powiedzmy, jakie są wersje, bo wersje powiedzmy na samym początku pojawiły się dwie. Jedna wersja to wersja ukraińska, czyli ta, którą znamy w zachodnim świecie. Znamy tą wersję również ze słów Josepha Borrella, czyli najwyższego urzędnika do spraw stosunków zagranicznych Unii Europejskiej, który otwarcie przyznał, że to Rosja jest odpowiedzialna za ten, cytuję tutaj, przerażający, okrutny i barbarzyński atak. To jest właśnie ta wersja, którą znamy w Ukrainie, którą znamy w Polsce, którą znamy na Zachodzie, a ta wersja rosyjska to z kolei twierdzenie, że to Ukraina zbombardowała Oleniwkę, to HIMARSy, rakiety z HIMARSów właśnie doprowadziły do tej tragedii i żeby potwierdzić w ogóle tę wersję, to Rosja zorganizowała specjalną konferencję prasową jeszcze właśnie w pobliżu tego ataku, niedługo po tym ataku, zapraszając Stevena Seagala, również amerykańskiego aktora, który miał być gwarantem tego, że Rosjanie mówią prawdę. To są takie główne dwie wersje. Jakie mamy dowody, może tak zapytam, na to, że ta rosyjska wersja nie jest prawdziwa?
Najpierw to, że Rosjanie nie wpuścili organizacje międzynarodowe, żeby te organizacje zbadali ten teren. To na przykład ONZ próbowało tam się dostać i przez to, że Rosja nie wpuściła, to tylko przez to oni nie przyjechali i nie zbadali. Więc to już takie pierwsze, na co możemy zwrócić uwagę i co jest takie dziwne, bo jeżeli nic nie ukrywają, to dlaczego nie mogą wpuścić tej organizacji międzynarodowej? Skoro nawet współpracują i skoro Rosja właśnie jest częścią ONZ obecnie. Ale nie wpuścili. I drugie, potem już w takich, jak to po polsku, chyba sprawozdaniach jakoś tak, że tam ONZ jakoś raz w pół roku pisze coś nowego w tym temacie właśnie jeńców wojennych, którzy są w Rosji i również którzy są w Ukrainie, czyli Rosjanie, których tu mamy. I oni pisali, czyli ONZ, że tam kierunek tego ruchu, no, tego ostrzału jest taki, że mógł być tylko ze strony Rosji.
No niestety nie mamy czegoś takiego do końca potwierdzającego, ponieważ nikt nie przyjechał i nie zbadał. Mamy też wspomnienia osób, którzy to przeżyli i oni też mówią, że to wyglądało tak jak wybuch wewnątrz, czyli oni tam byli i to było blisko nich. A skoro to są żołnierze, to oni jakby rozumieją, jak brzmi wybuch, jak brzmi rakieta i tak dalej. I oni twierdzą, że to właśnie było właśnie ten wybuch w tym baraku.
I powstała organizacja, która nazywa się Olenivka Families Community, której jesteś członkinią.
Mhm.
I niestety jesteś jedną z tych osób, które pewnie właśnie 29 lipca 2022 roku nigdy nie zapomną.
Tak, i tutaj poprawię, bo nasza nazwa Olenivka Community, czyli bez Families, zmieniliśmy nazwę. I albo Wspólnota Oleniwki, jeżeli po polsku mówimy. Tak, i ja jestem z rodziny żołnierza, który zginął i już jest pochowany u nas w Ukrainie, czyli też badania są skończone, bo strona ukraińska oczywiście badała te ciała, które wrócili z obozu w Oleniwce i wszystko jest potwierdzone i nasz bliski jest pochowany, ale nie opowiadam na ten temat więcej i tak na temat rodziny, a w organizacji naszej jestem od początku jej istnienia, czyli od stycznia 2023 roku, właśnie od tego, kiedy ONZ już publicznie powiedziało, że nie dojadę tam do Rosji, czy nie do Rosji, do tego okupowanego terenu przez Rosję, czyli do Oleniwki i nic w tym temacie już więcej nie mogą. I założyliśmy tę organizację i działamy już prawie przez 2 lata.
No i chciałem zapytać, czym się teraz zajmujecie, bo skoro już wiemy, co się wydarzyło w Oleniwce, skoro fakty zostały w jakiś sposób ustalone, to co jeszcze można zrobić?
Niestety Rosjanie cały czas kontynuują te zabójstwa jeńców wojennych. I o tym wszystkim trzeba mówić, trzeba pisać i to robimy.
Te informacje nie są popularne i trzeba, żeby dużo organizacji, dużo ludzi, dużo mediów o tym mówili, żeby właśnie był większy zasięg tego, żeby ludzie w innych krajach i również ludzie w Ukrainie, którzy są daleko od linii frontu, rozumieli w ogóle, kto stara się nas okupować, jaka to mentalność, jakie są tradycje prowadzenia wojny. I to właśnie o tym mówimy. No i jeszcze,
A jaka jest ta mentalność i jakie są tradycje prowadzenia wojny?
no jak widzimy, że to są zbrodnie wojenne, czyli ich, jak to możemy powiedzieć, podstawą tego, co u nich jest skuteczne, to są właśnie te represje i zbrodnie wojenne, zbrodnie przeciwko jeńcom. I nawet jeżeli mówimy o tym, jak torturują jeńców, to to nie jest coś takie przypadkowe, nie jest coś, co po prostu ktoś robi, a ktoś nie. Nie, to jest system i to jest system, którego stosują wobec swoich mieszkańców Rosji również. Czyli to już takie coś wypracowane, systematyczne i właśnie tradycyjne dla nich. Tak oni starają się, możemy powiedzieć, przełamać osobowość człowieka.
Bo mamy takich przykładów pewnie więcej też również w historii, prawda? Już nie będziemy wracać do drugiej wojny światowej, bo tutaj można powiedzieć, że jest to prehistoria, że Rosja się zmieniła, że Rosjanie się zmienili, że Związku Radzieckiego już nie ma, że w ogóle żyjemy w innych czasach, no ale potem mieliśmy doświadczenia chociażby z Czeczenią, prawda, gdzie również były znajdowane masowe groby, gdzie również wiemy o tym, że były przeprowadzane egzekucje. Potem mamy chociażby Syrię, gdzie także były znajdowane masowe groby, gdzie także były przeprowadzone egzekucje na ludziach właśnie strzałem w tył głowy. No i wreszcie mamy teraz wojnę w Ukrainie, gdzie tak naprawdę Olenivka, czyli to, o czym rozmawiamy, od czego dzisiaj zaczęliśmy, można powiedzieć, że niestety, ale jest tylko takim punktem wyjścia, bo takich tragedii powtarza się coraz więcej. Niedawno informacja o tym, że 9 jeńców wojennych zastrzelonych. Widzieliśmy te zdjęcia, gdzie żołnierze leżą w samej bieliźnie. No trudno mówić, żeby stawiali w takim stanie jakiś opór i niestety zdarza się to nader często.
Tak, i może dodam jeszcze, co jeszcze oprócz tego robimy.
My jesteśmy rodzinami żołnierzy, którzy zginęli i również tych, kto przeżył. I większość z tych, kto przeżył, wciąż jeszcze są jeńcami u Rosjan. Więc musimy o nich pisać, publikować jakąś informację w mediach, żeby też nie zostali zapomnieni. I czekamy na nich, czekamy na wszystkich Ukraińców i żołnierzy, i osób cywilnych. Cały czas o tym przypominamy. Też wspieramy armię ukraińską przez to, że jakaś grupa ludzi już nas obserwuje w sieciach społecznościowych, to jakby możemy robić te zbiórki i pomagać armii ukraińskiej, to robimy.
I moim i Państwa gościem dziś w PostPravda.info jest Oleksandra Mazur. I chciałem zapytać o ONZ, bo troszeczkę wspomnieliśmy o Organizacji Narodów Zjednoczonych. Z jednej strony w 2024 roku ukazał się taki wstrząsający raport właśnie instytucji, która zajmuje się prawami człowieka przy ONZ, z którego wynika, że aż 90% ukraińskich jeńców wojennych jest torturowanych podczas przetrzymywania w rosyjskiej niewoli. A z drugiej strony teraz mamy obrazki tego, że jednak w tych spotkaniach ONZ-u bierze udział chociażby Sergiej Ławrow. Widzimy zdjęcia, gdzie ściska sobie dłonie z wysokimi urzędnikami. Jak wy to interpretujecie? Jak wy patrzycie na to? Czy jest jeszcze jakaś nadzieja? Czy w ogóle ONZ jest w stanie cokolwiek zrobić, chociażby w przypadku waszej straty?
Niestety nie wiemy, co oni mogą zrobić i czy istnieje w ogóle organizacja, która coś może zrobić przeciwko Rosji, ponieważ nikt, czyli żadna organizacja nie wypowiadała się w ten sposób, że jeżeli tam Rosja coś zrobi jeszcze, to oni dadzą taką odpowiedź na to, tak zareagują. Nikt tak nie powiedział, więc nie wiemy, na co oczekiwać. Bezpośrednio rozmawialiśmy z Międzynarodowym Czerwonym Krzyżem, to oni wprost mówią, że oni nic nie mogą zrobić. W ONZ miałyśmy wystąpienie, to ja i jeszcze jedna dziewczyna z naszej organizacji, tam w 2023 roku występowałyśmy w Szwajcarii i potem ludzie, którzy tam pracują, którzy słuchali, podchodzili do nas i mówili, że nas wspierają, wszystko rozumieją i tak dalej, ale to tylko słowa. I ja nie wiem, czy nawet oni mogą coś zrobić w tym kierunku, więc mi się wydaje, że po prostu jeszcze nie istnieje jakaś taka organizacja, która skutecznie by zadziałała, na przykład, żeby Rosjanie przestali zabijać i torturować jeńców.
No a właśnie, co miałyby zrobić takie organizacje jak chociażby Czerwony Krzyż, bo to też myślę, że warto powiedzieć chociażby o tej organizacji, bo rodziny chociażby jeńców wojennych z Azowstalu mają sporo pretensji właśnie do tych międzynarodowych organizacji, że nie ułatwiają kontaktu, w zasadzie nie działają na rzecz uwolnienia. Nie wiem, czy to prawda, ale ty spotykasz się z tym bezpośrednio, więc możesz powiedzieć, jak to wygląda z waszego doświadczenia. Ponad tych 100 jednak rodzin, prawda, związanych z samą Oleniwką tylko.
Tak. Ta organizacja mówi, że oni po prostu nic nie mogą zrobić, czyli nie mają zasobów, żeby coś zrobić. Oni mogą zwrócić się, chodzi mi o Międzynarodowy Czerwony Krzyż, oni mogą zwrócić się do Rosji, żeby na przykład ona wpuściła i oni przyjechali tam, zobaczyli, jak są utrzymywani jeńcy. Rosja na to nie zezwala, a dalej oni nie mają mechanizmu, co zrobić, żeby ona na to zezwoliła. I możemy tylko teoretycznie o tym mówić, co by mogła zrobić jakaś organizacja, gdyby ona istniała. To mi się wydaje, że tutaj może być jakiś aspekt ekonomiczny, bo Rosja wciąż ma biznesy międzynarodowe i niektóre firmy zagraniczne wciąż działają w Rosji, czyli tam cały czas i Rosja coś sprzedaje za granicę, i zagranica tam robi swoje biznesy na terenie Rosji. Więc może to, czyli aspekt ekonomiczny, żeby istniał jakiś zakaz właśnie na ten biznes z tym państwem i z osobami, którzy mieszkają w tym państwie albo są związani. Tak może być. A czy istnieje jakaś inna droga? Nie wiem.
No bo prawo międzynarodowe, jeżeli chodzi o jeńców wojennych, jest dosyć jasne, prawda? To są konkretne reguły, które powinny być spełnione. No w ogóle najlepiej, żeby nie było wojen i jeńców wojennych, tak? Ale już jeżeli takie coś mamy, no to mamy konkretne przepisy, a Olenivka jest jednym z takich przykładów, gdzie już na pierwszy rzut oka widać, że te przepisy po prostu zostały złamane. Odległość od linii frontu, tak? Olenivka się znajduje 13 kilometrów od Doniecka. No absolutnie ci ludzie nie powinni się w ogóle tam znajdować. To jest pierwsza rzecz tak naprawdę, jeżeli w ogóle zaczynamy dyskusję o Oleniwce, co się tam wydarzyło.
Tak, ale nikt nic nie może z tym zrobić. Rosjanie po prostu łamają wszystkie prawa, wszystkie te jakieś przepisy, deklaracje i tak dalej i nic potem nie następuje wobec tego. I jeżeli na przykład zwrócimy się do kogokolwiek, nie wiem, do jakiegoś państwa na przykład napiszemy list do rządu jakiegoś państwa albo do organizacji, to oni mogą odpowiedzieć, że nie ma mechanizmu, żeby jakoś mieć na to wpływ.
Więc trzeba to zrobić, mi się wydaje. Akurat już na 11 roku tej wojny najwyższy czas.
No bo przykładów tego, że jest źle, że jest bardzo więc wręcz źle, mamy tak naprawdę praktycznie cały czas, no nie chcę powiedzieć, że każdego dnia, tak, ale no nie ma takiego jakiegoś dłuższego, spokojnego czasu, żebyśmy nie słyszeli o tym, żeby ktoś w rosyjskiej niewoli na przykład nie zmarł. I całkiem niedawno tragiczna historia 27-letniej ukraińskiej dziennikarki Wiktorii Roszczyny, która została gdzieś zatrzymana, gdzieś osadzona i gdzieś najprawdopodobniej zamordowana, tak? No bo trudno tutaj mówić o czymś innym, no to nie była dziewczyna, która powinna umrzeć w niewoli.
Tak. Tutaj możemy już mówić też o warunkach, jakie tam są i jakie nikt właśnie żadnej międzynarodowej organizacji nie sprawdza. Bo jeszcze nie wiemy, czy ona została zabita jako egzekucja. Chodzi o to, czy po prostu zmarła przez to, że tam była przetrzymywana w takich warunkach. Ale w każdym razie to była młoda, zdrowa wcześniej osoba, której po prostu Rosjanie odebrali życie.
I trudno sobie wyobrazić, co tam przeżywała, bo domyślać się pewnie można najstraszniejszych rzeczy. Czy kiedykolwiek się dowiemy, co się wydarzyło? Masz taką nadzieję?
Może być, być może po prostu ktoś widział, być może po badaniu jej ciała coś się dowiemy. Nie wiem, ale po prostu to, co oni robią przeciwko ludziom, Ukraińcom i też ludziom innych narodowości, które nas wspierają i które stają się jeńcami Rosjan, to na tyle jest straszne i na tyle jest dużo tej informacji, że po prostu nie możemy to cały czas skutecznie opracowywać. Nie mamy tyle ludzi, żeby to wszystko zadokumentować. Cały czas jakby odbywa się te zapisy, dokumentowanie tego wszystkiego, ale tego jest ogromnie dużo i jeżeli wrócimy do tematu mentalności armii rosyjskiej, no to właśnie jest ta mentalność, że jakieś morderstwa, kradzieże, gwałtowanie i tak dalej. I to po prostu na bardzo dużej skali.
No nawet widzieliśmy taki przykład Russella Bentleya, takiego, no nie można powiedzieć dziennikarza, ale propagandysty prorosyjskiego, który przecież od 2014 roku mieszkał w Donieckiej, tak zwanej Donieckiej Republice Ludowej, a też został właśnie tam zamordowany przez Rosjan i potem ja widziałem nawet takie rozmowy z żonami tych ludzi, którzy byli oskarżeni o zabójstwo Russella Bentleya.
Tak. Mhm.
Oni nie potrafili zrozumieć, że w zasadzie stało się coś złego. Oni cały czas tłumaczyli, że przecież to był wróg. To była osoba, która mówiła w języku angielskim.
Mhm. Tak, i to też jak mówiłam, że oni to stosują również wobec swoich, czyli jak pisali, nie wiem, czy to prawda, że najpierw go zgwałcili, a potem zabili. No to właśnie dla nich to też jest coś takie tradycyjne i nawet zwróćmy uwagę, jak piszą komentarze, to też zawsze piszą, że my was zgwałcimy i zabijemy. To jakby dla nich standardowa fraza i coś takie, no właśnie ich tradycja. I również torturują też siebie. Jeżeli chodzi o te więzienia rosyjskie, to jeszcze przed tą wojną pełnoskalową, to też czytałam na temat tego, co odbywa się w więzieniach rosyjskich, to właśnie to co teraz trochę też widzimy wobec naszych ludzi w ich więzieniach. Czyli takie mają podejście do ludzi i do świata.
Moim i Państwa gościem w PostPravda.info dzisiaj Oleksandra Mazur ze wspólnoty Olenivka. I u mnie tutaj, jak Państwo mogą zobaczyć, też całkiem nieprzypadkowo taka wpinka Free Azov, no bo jeszcze tysiące osób, tysiące obrońców Azovstalu i Mariupola nie wróciło do swoich domów. Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało źle i okrutnie, ale ci, którzy już chociaż cokolwiek o swoich bliskich wiedzą, czyli wiedzą chociażby, że nie żyją, wiedzą, gdzie się znajdują, można powiedzieć, że oni już są w stanie jakoś swoje życie kontynuować, a mówi się o co najmniej kilkudziesięciu tysiącach jeńców wojennych ukraińskich, o których losie nie wiemy tak naprawdę nic. Czy wiemy jak...
Tak, i
Mhm.
ja się zgadzam z tym, że jeżeli już wiesz, co się stało, na przykład, że twój bliski zginął, najpierw to jest bardzo bolące, ale potem po latach uczysz się z tym żyć, uczysz się działać, jakoś też odczuwać szczęście. A jeżeli nie wiesz, co w ogóle się odbywa z twoim bliskim, gdzie on jest, jak on się czuje, to to jest o wiele gorzej i to jest taki całodobowy stres.
No i chyba najgorsze poczucie bezsilności. Ja często rozmawiam z rodzinami ukraińskich jeńców wojennych i wszyscy to, co jest najgorsze, to jest właśnie to uczucie, że nic nie mogę zrobić w zasadzie, tak, że Natalia Krawcowa, która spotykała się chociażby z papieżem Franciszkiem, jeździła do Turcji negocjować uwolnienie jeńców wojennych, bierze udział w różnych konferencjach, pojechali nawet na szczyt pokojowy do Szwajcarii po to, żeby protestować. Byli na forum ekonomicznym w Karpaczu w Polsce, żeby też razem z naszą fundacją UA Future, żeby też opowiadać o tym, o jeńcach wojennych, ale no właśnie, takie chyba moje pytanie na koniec, co my wszyscy jesteśmy w stanie dla nich zrobić? Czy to nie jest tak, że już jesteśmy całkowicie bezsilni wobec tego okrucieństwa?
Najważniejsze w ogóle coś robić, nie zapominać o tym, bo czasem ludzie już czują się zmęczeni i przestają coś robić. Najważniejsze nie przestawać wspierać właśnie pamięć o tym, że wciąż jeńcy czekają na powrót do domu, że są torturowani też w obozach rosyjskich, nie przestawać wspierać też armię rosyjską, nawet jeżeli, nie wiem, ktoś na przykład aktywnie nie działa, to zawsze ma sieci społecznościowe i może tam polubić jakieś wpisy, może udostępnić jakąś informację. Są dużo sposobów na wspieranie i trzeba po prostu wspierać na tyle, na ile każdy czuje, że może.
I o to właśnie apelujemy i my jako PostPravda, jako Fundacja UA Future dołączamy się zdecydowanie i do apelów rodzin obrońców Mariupola, do rodzin obrońców Azovstalu i dołączamy się do wszystkiego, do tych apeli właśnie płynących od Olenivka Community, bo najważniejsze to po prostu nie milczeć. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Oleksandra Mazur.
Dziękuję bardzo.